Yo, yo, yo! <clears throat> Witam wszystkich po świętach, a przed Sylwestrem. Co do takich ogłoszeń, kurwa, parafialnych, mamy fajne misje do zrobienia tutaj. Można sobie zbierać te punkciki, ja akurat je wydaję na boostery, ale jak ktoś chce, może sobie go zbierać przez 36 dni maksymalnie chyba jeszcze. Nie. Jeszcze 32 dni, będzie mógł zbierać te punkciki. Codziennie jest to na jednym z trybów, za pierwszą misję 20, za drugą 40, za trzecią 80. I możemy to wykonywać samolotami lub <clears throat> czołgami na trybie realistycznym i w trybie zręcznościowym możemy wykonywać to. Także możemy w sumie 140, 280 punktów dziennie zdobywać. I na przykład za 3,5 tysiąca mamy T34E. Nie wiem, za ile był Churchill, bo go kupiłem wcześniej, ale T34E jest za 3,5 tysiąca punktów. Całkiem spoko. Nie jest, nie trzeba aż tak, myślę, <clears throat> spinać pośladów. Jak ktoś ma czas oczywiście, może po prostu sobie pograć, kurwa, dzień w dzień i sobie kupić fajny czołg premium, bo ten czołg naprawdę jest fajny. Widziałem go nie w jednej akcji. Lub samolot premium, mamy też paczki do kupienia. Fajnie, no, naprawdę fajnie. Nie wiem, czemu to akurat, kurwa, kosztuje tyle punktów. No bo to w sumie 500 golda kosztuje, no tak. <clears throat> No dobra. Ja sobie kupuję te paczki po prostu. Nie te? Tak, te paczki sobie kupuję. No. Jeszcze zrobię jedną misję, teraz muszę na przykład zrobić 9 asyst, żeby zrobić misję na 20 punktów. Dobra, przejdźmy do gry, pogramy sobie amerykańskimi czołgami w trybie realistycznym. Zobaczmy, coś tutaj się dzieje, widzę. Nie, na razie nic. No i, aha, jeszcze są misje na czołg VK4501P. Co 3 dni nowa misja wskakuje. Do 12 wykonujemy wszystkie, dostajemy czołg. Ewentualnie przy każdej paczce mamy szansę na zdobycie czołgu premium. Czyli takiego Tygrysa P bez przednich dodatkowych płyt pancernych lub Kobrę możemy też zdobyć. Też fajny samolot. No ja akurat robię czołgi. Europa Wschodnia od tej strony. Fajna strona. Żygam tą mapą, ale nauczyłem się ostatnio nie jeździć, kurwa, laskami tam u dołu mapy. Omijać miasto po prostu, bo mnie tam, kurwa, krew zalewa znowu, jak mam... Aha, dobra, od tej strony będzie wpierdol. Dlatego pojedziemy na drugą stronę. Od tej strony lepiej nie jeździć tymi laskami. Nie wiem czemu, ale po prostu jest masakra totalna. Od strony zachodniej zajebiście się tu jeździ, ale kurwa od wschodniej to jest po prostu męczarnia, makabra po prostu. Dobra. <clears throat> Mamy demokrację, kurwa.
Mamy demokrację, kurwa, z tyłu wieżyczki. Także 90 mm i kurwa 46 ton demokracji jedziemy. Do tego są streamy. Codziennie, jeszcze nie wiem przez ile dni to będzie trwało, ale możemy wygrać po prostu logując się na streamie, kurwa, Thunder Liga. Wszystko jest na stronce War Thundera, można sobie zobaczyć. Logując się na stronce, tam oglądając streama możemy być wylosowani i uzyskać różne nagrody, na przykład 3 dni premium, boostery różne, kluczyki do... Znaczy kluczyki, takie tikety tak jakby do przyszłego turnieju, w którym będziemy mogli wygrać S100, a turniej startuje chyba 2 stycznia. No nie chcę skłamać, ale chyba tak. Także no unikatowy czołg będzie, bo to tych czołgów będzie rozdanych chyba 700 lub 500, jakoś tak. Także naprawdę to będzie unikat na polach bitew, bo tylko tyle czołgów będzie ogólnie miało ludzi. No, pewnie jakieś tam konta prasowe jeszcze i tak dalej, będą jacyś tam youtuberzy znani bardziej będą mieli je. Chociaż widziałem na youtuberze Fly Daily, amerykański youtuber, on miał tylko dostęp do tego czołgu na 3 dni mu dali. Także no, unikat pełną gębą. Dali mu go tylko na chwileczkę. Dobra, już tam się kurwa strzelają strasznie. Po drugiej stronie rzeki. No, można też wygrać czołg RBT-5. Jest to BT-5 z, <laughs> kurwa, z 410 mm rakietami, <laughs> kurwa. 460 mm jakoś tak. 210 kg ważą. No masakra po prostu. On jest na battle ratingu 1.3, ale tak naprawdę łatwiej nim coś z tych rakiet ugrać będzie na wyższych ratingach, gdzie czołgi są większe po prostu. O. Możecie pytać, czemu nie robię filmiku Brytolami. Mam dostęp do Brytolów, zrobiłem do trzeciej ery, nie podobają mi się. Nie chce mi się po prostu nimi grać. Nie podobają mi się te czołgi, po prostu.
I to tyle. Mam na ich temat do powiedzenia. Nie będę mówił, że są złe, po prostu dla mnie są chujowe. Dla mnie. Może dla kogoś są dobre. Asysta, no i dobrze. No właśnie mam misję na asysty. Okej. Nie pasuje. O, BT5 z tych rakiet potrafi wykończyć Mausa. O kurwa! Sorry. Ja pierdolę, to było zaskakująco szybkie, kurwa, i nie zdążyłem wyłączyć mikrofonu. O ja pierdolę. Łeb mi urwało prawie. O, jaki wpierdol chłopaki dostają. Oczywiście są jakieś tam zniżki na paczki premium czołgowe i tak dalej, i samolotowe i w ogóle. Kto tam chce, będzie mógł sobie kupić. Są również teraz zniżki cały czas na jakieś tam załogi przeszkolenia, potem będą na czołgi kupno i tak dalej. Ja akurat będę miał do kupienia M60, T92 i być może T95 to sobie kupię za pół ceny. Skorzystam z tego. Tego teraz cisnę ostro hamburgerami. Asysta, bardzo dobrze. <laughs> Pierwszy raz się cieszę z asyst, kurwa. No ale cóż, taka misja, to tak się cieszę. O kurwa, oddał. Pierdolony. A drugi raz już nie odda. Chuj wykorzystuje to, że kurwa jak się nie rusza, to jest niezniszczalny przez dłuższy czas. O już. Asysta, dobra. Już jest zniszczalny. Generalnie to jest M46 Tiger. Patton. Bardzo fajny czołg. Nie każdy go lubi, z tego co wiem. Naprawdę nie każdy. Ja jestem tym człowiekiem, który go bardzo lubi. Bo gra się nim tak lekko. On jest kurwa fajny, szybki, mobilny, zwrotny. To zresztą widać.
I naprawdę dobrze się nim gra, naprawdę. Zarobki exp też zapierdala fajnie. Zresztą zaraz zobaczycie. Wynik średnia, totalna średniowa, no kurwa. 3 asysty, 1 kill. Zaraz zobaczycie, jaki wynik będzie. Łatwe 5000 expa po prostu, <laughs> kurwa, no. Na totalnej średniej bitwie. Można nim spokojnie wyciskać 8000 do nawet 10 000 expa. Na bitwach lepszych, z dwoma, trzema fragami. To jest dwa fragi to jest 7000 expa. Raczej. No dobra, to tyle. Cześć, yo. No zrobię filmik następny, jak kupię M60 za kilka. Prawdopodobnie po Sylwestrze będę <laughs> kurwa zmordowany nagrywał. Nieważne jak, ważne, że będzie. <laughs>